dwanaście porad, jak dobrze zacząć w Hero Wars. Ruszamy. Rób zadania dnia. One dają fajne nagrody, a niewiele kosztują. To jest pierwsza rzecz. Kup sobie V I P, choć jeden. Ja oczywiście nie mam nic wspólnego, ja za to nie dostaję żadnych pieniędzy, natomiast dzięki V I P-owi jeden zdobędziesz jedną szaloną przewagę. Otóż każde zadanie będziesz mógł, jeśli już w kampanii przeszedłeś jakąś misję, możesz ją wykonać w formie rajdu, czyli natychmiastowego zaliczenia tego zadania. Tak to, żeby na przykład jak dostaniesz pięćset energii, będziesz spędzał pół dnia na to, żeby wykorzystać tę energię, walcząc, e, cały czas z potworami. Jeden V I P kosztuje zazwyczaj około czterech złotych, bo wystarczy ci to kupić, dostaniesz też jakieś pięćset szmaragdów, więc bardzo, bardzo polecam. Trzecia rzecz. Szanuj swoje szmaragdy. Zastanawiaj się, na co je wydawać. Najważniejsze, na co można je wydawać, pierwsza rzecz, to wydarzenia specjalne. Jeśli będziesz widzieć, że możesz dzięki szmaragdom, dzięki wydaniu szmaragdów dostać jakąś fajniejszą nagrodę lub na przykład, nie chodzi niekoniecznie, bo z jednej strony wydając szmaragdy dostaniesz tutaj nagrodę, ale jeśli sobie pomożesz, na przykład otworzysz dodatkowe skrzynie w zewnętrznych krainach, to dostaniesz podwójną nagrodę, plus jeszcze to, że w zewnętrznej krainie otworzysz skrzynię, tak? Tak, także na pewno wydarzenia. Dalej, więcej energii. Pierwsze dwa zakupy stu dwudziestu energii kosztują po pięćdziesiąt szmaragdów. Jest to całkiem niezły deal. Później to, to rośnie, bo nie zawsze mamy zabutelkowaną energię, którą warto zostawić sobie na później. Trzecią i w sumie powinienem od tego zacząć, najważniejszą rzeczą jest kupienie sobie totemu. Pierwsze dwa totemy są stosunkowo łatwe do zdobycia. Ja zrobię osobny filmik, w jaki sposób to zrobić, natomiast już za około pięciu tysięcy szmaragdów, czyli jak widzisz, mam tyle, na początku gry można zdobyć totem. Czwartą rzeczą jest jeszcze to, że warto pilnować swoich szmaragdów, szczególnie dlatego, że na samym początku pierwsze zadania, jak na przykład otwieranie skrzyń, jeśli otworzysz od razu dziesięć, wydając szmaragdy, na przykład osiemset, dostaniesz za to dwa tysiące. Więc to tylko będzie raz działało, ale jest to trzy czy nawet cztery razy w ciągu gry, dlatego na samym początku nie wydawaj wszystkich swoich szmaragdów. No właśnie, mówiłem o totemie, więc od razu zdobądź totem. To jest czwarta porada moja. Tak jak mówię, będzie w osobnym filmie i osobny jest poradnik, który będzie podlinkowany w opisie, jak zdobyć najszybciej totem i jaki totem zdobyć. Teraz tak. pięć. Energia wpływa na doświadczenie drużyny, czyli wydając swoją energię w kampanii, Maksymalny poziom postaci się zwiększa, punkty doświadczenia drużyny się zwiększają. I im większy masz poziom, tym teoretycznie lepiej, ale jest kilka, jest kilka rzeczy, o których za chwilę będziemy mówili, bo jeszcze powiem o energii. W kampaniach fajne jest to, że jeśli przegrasz bitwę, ja na przykład nie mogę jeszcze ścieżki szaleństwa przejść, ale jeśli, teraz też oczywiście nie mam energii, ale jeśli w nią wejdę i przegram, to nie tracę swojej energii. Więc y, nieudane próby niczego nie kosztują, to dobrze. I druga rzecz, w kampaniach zawsze warto zacząć od zbierania kamieni dusz. Oczywiście te misje są trochę droższe niż zwykłe, ale warto jest rozwijać swoje postacie, żeby jak najszybciej zdobyły maksymalną liczbę gwiazdek. Tak jak widzisz, to jest, no, jeszcze nie mam sto trzydziestego tutaj a, poziomu, ale jak widzisz, staram się przynajmniej Galahadem i Keirą zdobyć jak najszybciej um, najważniejsze, ten szósty, szósty poziom ewolucji. Właśnie. Ale mówiłem, jako szósty będziemy mówili o dziennym doświadczeniu. Nie zbieraj go za dużo. Szczególnie do jakiegoś sześćdziesiątego, mniej więcej sześćdziesiątego piątego poziomu musisz uważać, żeby poziom twojej drużyny, tak jak na przykład ja mam tu sto dwadzieścia cztery, był skorelowany z tym, jaki poziom mają twoi bohaterowie. W tym momencie tylko Galahad i Keira są blisko w ogóle sto dwudziestego czwartego poziomu, a reszta moich bohaterów jest bardzo nisko. I to będzie miało duży wpływ, szczególnie na samym początku, na twoją rozgrywkę. Dlatego gdy będziesz widział, że już nie możesz tak szybko całej swojej piątki bohaterów mm, levelować, to zwolnij i przestań wykonywać na przykład zadania dnia, które dają ci punkty doświadczenia. Te pieniądze, które tu dostajesz, nie są tak duże, żeby warto byłoby to zrobić. Dopiero pewnie około stu dwudziestego poziomu warto jest mm, realizować te zadania, bo, bo po stu dwudziestym poziomie, jak widzisz, za jeden poziom już bardzo dużo punktów doświadczenia trzeba, trzeba zebrać. Kolejna rzecz. Jeśli zbierasz przedmioty dla swoich bohaterów, to pamiętaj, że jest sobie na przykład kawałek głowy Minotaura, nie ma znaczenia, znaczy ma bardzo duże znaczenie, który wybierasz. Otóż nie ma znaczenia, czy wybierzesz, czy zbierając głowę Minotaura weźmiesz pierwszą misję, czy ostatnią. Szansę masz na to dokładnie taką samą. To, co warto w takim razie w tym momencie wziąć pod uwagę, to jest, która misja ma sens. Na przykład piąta wymaga sześciu energii, dostaje płonące serce, gałąź i popielony łuk, ale być może na przykład szósta jest sztylet i straż świtu. Tu akurat nie ma znaczenia, przynajmniej dla mnie, bo nie zbieram tych dwóch dodatkowych przedmiotów. Natomiast od czasu do czasu są takie misje, które, no zaraz coś może znajdziemy, nie to, no, nie, to, to akurat też nie, bo tutaj kolejne, widzisz, jest za osiem. W każdym razie zawsze decyduj się na najtańsze, bo najszybciej zdobędziesz, bo procent i szansa na zdobycie danego kawałka jest dla każdej misji taki sam. Kolejną rzeczą, ósmą już, jest odwiedzanie handlarzy. To jest tak, warto ich odwiedzać i kupować. O, pierwotne słowo, przyda mi się, biorę. To akurat są tanie rzeczy, więc, więc zawsze, yy, zawsze warto wziąć. Odświeżają się, sklep miasta odświeża się co dwanaście godzin, natomiast każdy inny codziennie. Nie warto czekać na, widzisz, przed chwilą, jakieś pół godziny temu zostało to wszystko odświeżone. Nie wydawaj tego od razu, ponieważ może się okazać, że na przykład w sezonie kosmicznym albo w wydarzeniu specjalnym, w sezonie niekoniecznie kosmicznym, to zależy jaki jest sezon, ale w wydarzeniu specjalnym czy tutaj może się okazać, że rano dostaniesz, bo widzisz, tu będą zadania za pięć godzin. Może się okazać, że jednym z zadań będzie właśnie kupienie czegoś u handlarza. Dlatego nie warto, lepiej poczekać do następnego dnia, ale warto też sprawdzać i odwiedzać. Ja na przykład regularnie kupuję sobie codziennie kamień duszy Oriona i Dante, bo zależy mi na ich ewolucji, ale nie kupię tego teraz. Poczekam do rana, zresztą potrzebuję jeszcze trochę monet wieży. Ważna rzecz jest też taka, że nie wszyscy handlarze są od razu widoczni. Na przykład ten handlarz od sklepu kamieni dusz chowańców nie jest widoczny u handlarza, a zawsze codziennie warto wziąć i kupić cząsteczkę chaosu i eliksir chowańca. One są dostępne za pieniądze. Tak samo w Dolinie Tytanów jest handlarz, który też, gdzie możesz wymienić certyfikaty, on też nie jest od razu widoczny. Oraz mój ulubiony przykład to jest w ekwipunku. Jak wejdziesz sobie w jednorazowe, ups, nie w monety, przepraszam, masz trofeum starcia światów. I tu masz cały sklep, w którym możesz sobie dar Dominionu kupić. Bardzo przydatna rzecz. To są kule, która jeśli masz postać randze fioletowej plus trzy lub nie, mniejszą, automatycznie, e, automatycznie wskakuje na wyższy level, tak? Czyli jeśli mam Astorota tutaj, to on mógłby wskoczyć na wyższy poziom. Oczywiście się nie opłaca teraz, no bo lepiej, żeby nie miał tych trzech przedmiotów i, i wtedy warto to wydać, ale, ale tak to działa i jak widziałeś, tam są też dostępne kamienie duszy. Dobrze. Mhm.
Mhm. Podstawowy sposób na zarabianie to jest wieża. Codziennie, jak tylko będziesz ją mógł odblokować, zaliczaj wieżę. Jak widzisz, ja udało mi się tego dnia zarobić aż milion sto tysięcy złota, no bo tu, tutaj chodzi o złoto i trochę monet wieży. Dodatkowo punkty wieży. Warto jest mieć sześćdziesiąt tysięcy punktów, czyli wychodzi na to, że musisz prawie wszystkie misje mieć na trzy gwiazdki. Dlaczego to jest takie ważne? No ponieważ tu dostajesz najwięcej złota i codziennie można to robić. Warto też podkreślić, że tak, jeśli zrobisz pauzę lub wyjdziesz z bitwy, która akurat się toczy, nie stracisz żadnego życia. To pamiętaj to, czyli jak źle ci bitwa idzie, możesz z niej szybko wyjść. Pamiętaj również właśnie, że poziom twoich przeciwników rośnie wraz z poziomem twojej drużyny. To dlatego nie ma co z tym szaleć, bo w pewnym momencie okaże się, że przeciwnicy są za trudni i trudno jest ich dalej przejść. Kolejną istotną rzeczą jest to, że warto upgrade'ować, levelować wszystkie swoje postacie, które masz obecnie powyżej piętnastego poziomu, ponieważ to zmniejszy poziom twoich przeciwników, ponieważ każdy bohater powyżej piętnastego poziomu może brać w-, udział w walkach w wieży i system liczy średnią siłę. Ok. Dziesiąty punkt. Twoje zasoby. Musisz ich bardzo pilnować, realizować zadania dnia, żeby je dostawać, ale także wydawaj je rozsądnie. O czym mówię? Na przykład przedsionek dusz. Nie ma sensu codziennie przywoływać jednej, a, jednej duszy, czy wy-, używać, um, kryształu duszy. Czekasz, będziesz miał co najmniej dziesięć, bo jest wtedy nagroda większa, ale, ale dodatkowo bardzo często są wydarzenia specjalne, które dają dodatkowy bonus za to, że przywołasz więcej dusz. Albo tutaj otwórz skrzynię w zewnętrznych krainach. Czyli w tym momencie, jak na przykład ja wiem, że mógłbym pokonać, um, tutaj, um, Broga zdobywcę, to poczekam, aż będzie mi się to opłacało, bo dostanę podwójną nagrodę za to, że go pokonałem i jeszcze za to, że otworzyłem dodatkową skrzynię. I tak jest z wieloma rzeczami. Na przykład w tym momencie, jeśli wejdziemy sobie do wyspy gildii, mam dwieście siedemnaście sfer przywołania, ponieważ czekam na jakieś wydarzenie, które będzie premiowało przywoływanie tytanów, bo dzięki temu zarobię podwójnie.
Jedenasty punkt. Nigdy nie wychodź z przygód, dopóki się nie zakończą. Dopóki nie ma już absolutnie żadnej, nawet matematycznej szansy, żeby otworzyć kolejną skrzynię. Ponieważ widziałem to bardzo wiele razy i nie wiem, dlaczego tak się dzieje. Jak ludziom nie idzie jedna dru- czy druga e, bitwa, poddają się i wychodzą. Ale być może jeszcze twoi sojusznicy, osoby z twojego, czy, czy z twojej gildii, czy kogoś, ktoś, kogo zaprosisz, po prostu dobrze im pójdzie, może zdobędziecie czterech skrzyni, ale może chociaż jedną, jedną dodatkową. Dlatego nigdy nie wychodź. Tak samo, to jest już dwunasta porada, gdy masz, a akurat tutaj nie pokażę, bo teraz mamy w rajdzie gildii, zajmujemy się bossem, ale gdy walczysz z chowańcami, z pomagierami y, Osza Wiecznego Strażnika, to zachęcam cię, że jeśli za pierwszym razem nie uda ci się wygrać bitwy, warto jednak poświęcić ten jeden dodatkowy ruch i kolejny raz zaatakować. Dlaczego? Ponieważ dostajesz kryształy, um, które są według mnie bardziej cenne niż mm, godło wieczności, które ci daje buffy i wzmocnienia. Tak? Bo tutaj w Iglicy Wyniesienia jednak te kryształy są dużo, dużo ważniejsze moim zdaniem. Więc przeszliśmy przez dwanaście takich podstawowych, ale bardzo ważnych i przez wiele osób nieznanych porad, jak dobrze zacząć i jak dobrze grać w Hero Wars. Coś Cię zaskoczyło? Zostaw komentarz.